Weronika Roth, Niezgodna. Wyobraźcie sobie, że świat, który dobrze znacie, nagle przestaje istnieć. Społeczeństwo musi zbudować nowy porządek, oparty na pięciu frakcjach: altruizm, nieustraszoność, erudycja, prawość, serdeczność. Dziwny pomysł, lecz dzięki niemu ludzkość może przetrwać. Młodzi przechodzą test przynależności, po którym wybierają frakcję. Brak przynależności oznacza wykluczenie, zepchnięcie na margines. Tytułowa niezgodna Beatrice ma cechy przedstawicieli różnych grup. Takim jak ona grozi niebezpieczeństwo. Bohaterka trafia do nieustraszonych. Co zmieni się w jej życiu? Czy wybrana przez nią frakcja spełni oczekiwania dziewczyny? Odpowiedź na te pytania znajdziecie w książce. Może się okazać, że wy też jesteście niezgodni. Posłuchajcie fragmentu. Lustra pokrywają wewnętrzne ściany sali. Mogę obejrzeć swoje odbicie pod każdym kątem. Szary materiał ukrywający kształt pleców, moją długą szyję, moje zaczerwienione dłonie z wystającymi kostkami. Sufit błyszczy białym światłem. Na środku sali stoi rozkładany fotel, taki jak u dentysty, a obok jakaś maszyna. To miejsce wygląda, jakby działy się tu straszne rzeczy. Nie bój się, odzywa się kobieta. To nie boli. Włosy ma czarne i proste, ale w świetle widzę, że poprzetykane siwizną. Usiądź wygodnie. Mam na imię Tori. Niezdarnie siadam na fotelu, odchylam się i opieram głowę na zagłówku. Światło w oczy. Tori robi coś przy urządzeniu po mojej prawej stronie. Próbuję się skupić na niej, a nie na kablach w jej dłoniach. Dlaczego jastrząb? Wypalam, kiedy przyczepia mi elektrody do czoła. Jeszcze nigdy nie spotkałam ciekawskiej altruistki, odpowiada, unosząc brwi. Przechodzi mnie dreszcz, na ramionach pojawia się gęsia skórka. Moja ciekawość to błąd, zdrada zasad altruizmu. Nucąc pod nosem, przyciska mi następną elektrodę do czoła. W niektórych częściach starożytnego świata jastrząb symbolizował słońce, wyjaśnia. Kiedy kazałam go sobie wytatuować, myślałam, że jeśli zawsze będę miała słońce na sobie, to już nigdy nie będę się bała ciemności. Staram się powstrzymać od kolejnego pytania, ale nie mogę. Boisz się ciemności? Bałam się ciemności. Poprawia. To idealna książka dla Was.